W tym błogosławionym dniu, piętnastego września, nasze serca zwracają się ku Bogu z prośbą o otwarcie na nowy dzień, pełen łask i możliwości. Jak mówi Księga Przysłów dwadzieścia siedem, jeden, nie chlub się dniem jutrzejszym, bo nie wiesz, co przyniesie dzień, przypominając nam, że każdy poranek to dar od Wszechmogącego. Dziś szczególnie medytujemy nad słowami z Ewangelii według święta Mateusza, godzina szósta trzydzieści cztery, nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, bo dzień jutrzejszy sam o siebie będzie się troszczył. Dosyć ma dzień swojej biedy. Te święte słowa prowadzą nas do zrozumienia, że otwarte serce na kolejny dzień to nie tylko gotowość na przyjęcie tego, co przyniesie, ale także głęboka wiara w Bożą opatrzność i miłość, która nas otacza każdego poranka. Kiedy budzimy się z pierwszymi promieniami słońca, nasze dusze mają możliwość rozpoczęcia na nowo, odświeżenia swojej relacji z Bogiem i przyjęcia z wdzięcznością wszystkiego, co ten dzień może przynieść. To właśnie oznacza mieć serce otwarte na kolejny dzień, być gotowym na Boże plany, które często przewyższają nasze własne wyobrażenia i pragnienia. Każdy wschód słońca to symbol nadziei, przypomnienie o nieskończonej miłości Boga, który każdego dnia odnawia swoje miłosierdzie wobec nas. W Lamentacjach trzy, dwadzieścia dwa myślnik dwadzieścia trzy czytamy: Dzięki miłosierdziu Pana nie zostaliśmy wyniszczeni, bo nie ma końca Jego litości. Odnawiają się każdego ranka, wielka jest Twoja wierność. Te słowa stają się naszą modlitwą i nadzieją na każdy nowy dzień. Serce otwarte na kolejny dzień to serce, które nie jest obciążone wczorajszymi żalami ani przytłoczone obawami o przyszłość. To serce, które żyje tu i teraz, w obecności Boga, świadome tego, że każda chwila jest darem, który należy przyjąć z wdzięcznością i miłością. Gdy patrzymy na przykład Jezusa, widzimy, jak każdego dnia otwierał swoje serce na potrzeby innych, na wolę Ojca, na miłość, którą chciał dzielić ze światem. Jego serce było zawsze otwarte, zawsze gotowe do przyjęcia tego, co dzień przynosił, czy to radość, czy cierpienie, czy to moment modlitwy, czy służbę innym. W ten sposób pokazywał nam, jak żyć z sercem otwartym na każdy kolejny dzień. Modlitwa o serce otwarte na kolejny dzień to prośba o łaskę przyjęcia wszystkiego, co Bóg dla nas przygotował. To modlitwa o siłę do zmierzenia się z wyzwaniami, o mądrość do podejmowania właściwych decyzji, o miłość do dzielenia się z innymi tym, co otrzymujemy od Boga. To także modlitwa o pokój serca, który pozwala nam żyć w harmonii z Bożą wolą, bez względu na to, jakie okoliczności dzień może przynieść. Święty Paweł w liście do Filipian godzina czwarta dziewiętnaście zapewnia nas, a Bóg mu zaspokoi wszystkie wasze potrzeby według swego bogactwa w chwale w Chrystusie Jezusie.
Te słowa dodają nam otuchy i przypominają, że otwierając serce na kolejny dzień, otwieramy je także na Boże błogosławieństwa. Każdy dzień przynosi ze sobą nowe możliwości służenia Bogu i bliźnim. Serce otwarte na kolejny dzień to serce gotowe do działania w miłości, do niesienia pomocy tym, którzy jej potrzebują, do bycia narzędziem Bożego miłosierdzia w świecie. Gdy rozpoczynamy dzień z modlitwą, z otwartym sercem, stajemy się bardziej wrażliwi na potrzeby innych, bardziej gotowi do dawania siebie, do bycia obecnymi tam, gdzie Bóg nas potrzebuje. To właśnie oznacza żyć jak Jezus, z sercem otwartym na każdy dzień, na każdą chwilę, na każdą osobę, którą spotykamy na swojej drodze. Otwartość serca na kolejny dzień wymaga także pokory, pokory do przyznania, że nie wszystko zależy od nas, że potrzebujemy Boga w każdym momencie naszego życia. To uznanie, że bez Jego łaski i przewodnictwa nie jesteśmy w stanie w pełni wykorzystać danego nam czasu, nie jesteśmy w stanie żyć tak, jak On chce, abyśmy żyli. Psalm sto osiemnaście, dwadzieścia cztery przypomina nam, to jest dzień, który Pan uczynił, cieszmy się i radujmy w nim. Te słowa stają się naszą codzienną modlitwą, naszym codziennym przypomnieniem o tym, że każdy dzień to dar od Boga, który należy przyjąć z radością i wdzięcznością. Gdy modlimy się o serce otwarte na kolejny dzień, modlimy się także o uwolnienie od wszystkiego, co może nas zamknąć na Bożą miłość i działanie. Chodzi o uwolnienie od lęków, które paraliżują, od gniewu, który zaślepia, od smutku, który przytłacza, od wszystkiego, co może sprawić, że nasze serca staną się twarde i nieczułe na Boży głos. Jezus w Ewangelii według święta Jana godzina dziesiąta dziesięć mówi: Ja przyszedłem, aby miały życie i miały je w obfitości. To życie w obfitości to właśnie życie z sercem otwartym na każdy dzień, na każdą łaskę, na każde błogosławieństwo, które Bóg chce nam dać. Modlitwa poranna Otwarte serce to także modlitwa o światło, światło, które rozjaśni naszą drogę, które pomoże nam rozpoznać Bożą wolę, które da nam siłę do pokonania trudności. Jezus powiedział w Ewangelii według święta Jana godzina ósma dwanaście: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. To światło Chrystusa to to, o co prosić powinniśmy każdego dnia, to światło, które otwiera nasze serca na prawdę, na miłość, na nadzieję. Gdy nasze serca są oświetlone tym światłem, każdy dzień staje się możliwością spotkania z Bogiem, każdy moment staje się okazją do wzrostu w świętości. Serce otwarte na kolejny dzień to także serce wdzięczne za wszystko, co już otrzymaliśmy. Wdzięczność to jedna z najpiękniejszych cnót chrześcijańskich, to postawa, która otwiera nas na dalsze błogosławieństwa, która sprawia, że dostrzegamy Bożą dobroć nawet w najmniejszych rzeczach. Pierwszy list do Tesaloniczan godzina piąta osiemnaście przypomina nam: zawsze dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Wdzięczność za wczorajszy dzień, za dar życia, za miłość, którą otrzymujemy, to fundament, na którym budujemy otwartość na nowy dzień.
Gdy jesteśmy wdzięczni, nasze serca naturalnie otwierają się na to, co Bóg chce nam jeszcze dać. W codziennej modlitwie Otwarte serce na kolejny dzień prosimy także o łaskę cierpliwości. Cierpliwość to cnota, która pozwala nam przyjmować każdy dzień takimi, jakim go Bóg nam daje, bez pośpiechu, bez niepotrzebnych obaw, z zaufaniem do Jego planów. Święty Jakub w swoim liście pisze: a cierpliwość niech będzie doskonała w działaniu, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mający w niczym niedostatku. Cierpliwość to ta cnota, która uczy nas, że każdy dzień ma swój czas, swój rytm, swoje zadania i że nie zawsze wszystko musi dziać się zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Otwarte serce na kolejny dzień to serce cierpliwe, ufające, że Bóg wie, co dla nas najlepsze. Gdy rozpoczynamy każdy dzień z modlitwą Otwarte serce, prosimy także o łaskę miłości, miłości do Boga, do siebie, do bliźnich, do całego stworzenia. Miłość to największa ze wszystkich cnót, to ona otwiera nasze serca najpełniej, to ona sprawia, że każdy dzień staje się możliwością dawania siebie innym. W pierwszym liście do Koryntian godzina trzynasta trzynaście święty Paweł pisze: a teraz trwają wiara, nadzieja, miłość, te trzema, lecz największa z nich jest miłość. Gdy nasze serce jest wypełnione miłością, każdy nowy dzień staje się okazją do jej wyrażenia, do jej dzielenia, do jej pomnażania w świecie. Otwarte serce na kolejny dzień to także serce gotowe na przebaczenie. Każdy nowy dzień daje nam możliwość rozpoczęcia na nowo, nawet jeśli wczoraj popełniliśmy błędy, nawet jeśli ktoś nas skrzywdził. Modlitwa Pańska uczy nas i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Przebaczenie to jeden z najpiękniejszych darów, które możemy oferować sobie innym każdego dnia. To ono otwiera nasze serca na Boże miłosierdzie, to ono sprawia, że każdy nowy dzień może być rzeczywiście nowym początkiem, wolnym od ciężaru przeszłości. Modlitwa o serce otwarte na kolejny dzień to także prośba o mądrość, mądrość, która pomoże nam podejmować właściwe decyzje, rozpoznać Bożą wolę, zrozumieć sens wydarzeń, które nas spotykają. Księga Mądrości przypomina nam, mądrość jest jaśniejsza niż słońce i przewyższa wszystkie układy gwiazd, w porównaniu ze światłem okazuje się od niego lepsza. Ta Boża mądrość to światło, które oświetla nasze codzienne wybory, które pomaga nam widzieć dalej niż nasze własne, ograniczone perspektywy. Gdy prosimy o mądrość na każdy nowy dzień, prosimy o udział w Bożym sposobie patrzenia na świat, na ludzi, na wydarzenia. Każdy dzień to także możliwość służenia innym, bycia narzędziem Bożej miłości w świecie. Serce otwarte na kolejny dzień to serce gotowe do służby, do dawania siebie tam, gdzie jest to potrzebne. Jezus powiedział, kto chce być pierwszy wśród was, niech będzie sługą wszystkich. Kropka. Służba to nie obowiązek, ale przywilej, możliwość uczestniczenia w Bożym dziele miłości. Gdy każdego ranka otwieramy nasze serca na nowy dzień, otwieramy je także na wszystkich tych, którym możemy służyć, pomóc, wesprzeć swoją obecnością i miłością.
Dziękuję wszystkim, którzy wybrali ten czas na wspólną modlitwę i refleksję. Jesteście teraz w kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie codziennie możecie otrzymywać duchowe wsparcie, modlitwy i błogosławieństwa. To jest przestrzeń, którą Bóg błogosławi każdego dnia, aby mogła być źródłem siły i nadziei dla wszystkich, którzy tu przychodzą. Czy zastanawiali się kiedyś, dlaczego niektóre dni wydają się łatwiejsze, a inne trudniejsze do przyjęcia z otwartym sercem? Czy zauważyli, że nasze nastawienie na początku dnia często kształtuje to, jak ten dzień się rozwija? A może zadawali sobie pytanie, jak można zachować otwartość serca nawet wtedy, gdy okoliczności wydają się nieprzyjazne? Te pytania to nie przypadek, to Boży sposób prowadzenia nas głębiej w zrozumienie tego, co znaczy żyć z sercem otwartym na każdy kolejny dzień. Odpowiedź na pytanie o to, dlaczego niektóre dni są łatwiejsze do przyjęcia, znajduje się w naszej relacji z Bogiem. Gdy rozpoczynamy dzień w modlitwie, gdy pierwsze nasze myśli kierujemy ku Niemu, nasze serca naturalnie się otwierają. Psalm pięć, trzy mówi: Panie, rano usłyszysz mój głos, rano przyniosę Ci ofiarę i będę oczekiwał. Ta poranna ofiara modlitwy to klucz do otwartego serca. Gdy dzień zaczynamy od rozmowy z Bogiem, gdy powierzamy Mu nasze plany, obawy, radości, wtedy nasze serca stają się bardziej elastyczne, bardziej gotowe na przyjęcie tego, co On dla nas przygotował. Nasze nastawienie na początku dnia rzeczywiście kształtuje to, jak ten dzień się rozwija, ale nie dlatego, że mamy magiczną moc kontroli nad wydarzeniami. To dzieje się dlatego, że gdy otwieramy nasze serca na Boga, On może działać przez nas w sposób pełniejszy, bardziej widoczny. Gdy zaczynamy dzień z wiarą, nadzieją i miłością, stajemy się bardziej wrażliwi na Boże znaki, bardziej gotowi do współpracy z Jego łaską. W Księdze Przysłów szesnaście, dziewięć czytamy: Serce człowieka obmyśla swoją drogę, ale Pan kieruje jego kroki. Nasze pozytywne nastawienie to nie samosugestia, ale otwarcie na Boże kierownictwo. Co do zachowania otwartości serca w trudnych okolicznościach, to jedna z największych prób naszej wiary. Ale właśnie w takich momentach nasze serce może się otworzyć najgłębiej, bo wtedy najbardziej potrzebujemy Boga. Święty Paweł pisze w drugim liście do Koryntian dwanaście, dziewięć: Wystarcza ci mojej łaski, albowiem moc doskonali się w słabości. Trudne dni to nie przeszkoda dla otwartego serca, ale okazja do doświadczenia Bożej mocy. Gdy czujemy, że nasze serce zaczyna się zamykać z powodu bólu, strachu czy rozczarowania, to właśnie wtedy najbardziej potrzebujemy modlitwy, która otworzy je na nowo na Bożą miłość i wsparcie. Każdy nowy dzień to nowa okazja do wzrostu w wierze, nadziei i miłości. Otwarte serce na kolejny dzień to serce, które nie boi się wyzwań, bo wie, że nie jest samo, że Bóg idzie z nim każdym krokiem.
To serce, które raduje się z małych rzeczy, które docenia każdy moment łaski, które znajduje Boga w codzienności. Gdy żyjemy z takim sercem, każdy dzień staje się pielgrzymką, każdy moment staje się możliwością spotkania z Nim, każdy oddech staje się modlitwą wdzięczności. Boże miłosierdzie odnawia się każdego ranka, jak przypomina nam Księga Lamentacji. To znaczy, że bez względu na to, jak wyglądał wczorajszy dzień, dziś mamy szansę na nowy początek. Otwarte serce na kolejny dzień to serce, które wierzy w tę prawdę, które każdego ranka pozwala Bogu je o, oczyścić, napełnić nową nadzieją. To serce, które nie żyje przeszłością ani przyszłością, ale tu i teraz, w obecności Boga, w Jego miłości, w Jego opiece. Gdy modlimy się o otwarte serce na kolejny dzień, modlimy się także o łaskę kontemplacji, umiejętność widzenia Boga we wszystkim, co nas otacza. Kontemplacja to nie tylko modlitwa w kościele czy w ciszy swojego pokoju, to także umiejętność dostrzegania Bożej obecności w uśmiechu dziecka, w pięknie natury, w dobroci nieznajomej osoby, w możliwości pomocy komuś potrzebującemu. Otwarte serce to serce kontemplacyjne, które wszędzie szuka Boga i wszędzie Go znajduje. Wiara w Bożą opatrzność to fundament otwartego serca na kolejny dzień. Gdy wierzymy, że Bóg ma plan dla naszego życia, że każdy dzień ma swój sens w Jego większym zamyśle, wtedy łatwiej nam przyjmować to, co przynosi dzień, z zaufaniem i pokojem. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście przypomina nam, bo ja znam plany, które względem was żywię, wyrocznia Pana, plany pomyślności, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość pełną nadziei. Te słowa są balsamem dla serca, które czasem wątpi, które czasem nie rozumie Bożych dróg. Każdy dzień daje nam także możliwość praktykowania cnót chrześcijańskich, cierpliwości, dobroci, łagodności, wierności, umiarkowania. Otwarte serce na kolejny dzień to serce gotowe do ćwiczenia się w tych cnotach, do wzrostu w świętości przez codzienne, małe akty miłości. Nie zawsze musimy dokonywać wielkich rzeczy, aby służyć Bogu. Często to właśnie w małych, codziennych gestach miłości objawia się nasza otwartość na Jego działanie w naszym życiu. Modlitwa o otwarte serce na kolejny dzień to także modlitwa o jedność z Chrystusem. Gdy nasze serce jest złączone z Jego sercem, gdy żyjemy w Nim, a On w nas, wtedy każdy dzień staje się przedłużeniem Jego misji miłości na ziemi. Ewangelia według święta Jana piętnaście, pięć przypomina: ja jestem krzewem winnym, wy, latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ta jedność z Chrystusem to źródło naszej siły, to powód naszej radości, to sens naszego życia.
Otwarte serce na kolejny dzień to także serce ewangelizacyjne, serce, które chce dzielić się otrzymaną łaską, które pragnie być świadectwem Bożej miłości dla innych. Nie musimy być misjonarzami w egzotycznych krajach, aby ewangelizować. Nasze otwarte serce, nasza radość, nasz pokój, nasza miłość to najlepsze świadectwo, jakie możemy dawać. Gdy ludzie widzą, że żyjemy z sercem otwartym na Boga, gdy widzą owoce tego w naszym życiu, wtedy sami zaczynają szukać źródła naszej radości i siły. Każdy wieczór, gdy kończy się kolejny dzień, możemy dziękować Bogu za wszystko, co nam dał, za radości i smutki, za sukcesy i porażki, za wszystkich ludzi, których spotkaliśmy, za wszystkie możliwości służby, których doświadczyliśmy. Wdzięczność za mijający dzień to najlepsza modlitwa przygotowująca nas na dzień następny. Gdy zasypiamy z sercem pełnym wdzięczności, budzimy się z sercem gotowym na nowe dary od Boga. Boży plan dla każdego z nas jest piękny i doskonały, nawet jeśli nie zawsze go rozumiemy. Otwarte serce na kolejny dzień to serce, które ufa temu planowi, które pozwala Bogu prowadzić się Jego drogami, nawet gdy nie wiemy, dokąd prowadzą. To serce, które wie, że w Bożych rękach jesteśmy bezpieczni, że Jego miłość nas otacza każdego dnia, że Jego łaska jest wystarczająca na wszystkie nasze potrzeby. Gdy patrzymy na przykłady świętych, widzimy, że wszyscy oni mieli jedno wspólne, serca otwarte na Bożą wolę, na każdy dzień, który im dawał. Czy to była Matka Teresa niosąca miłość najuboższym w Kalkucie, czy święty Franciszek służący trędowatym, czy święta Teresa z Awili żyjąca życiem kontemplacyjnym, wszyscy oni żyli z sercem otwartym na to, co Bóg chciał od nich każdego dnia. Ich przykład pokazuje nam, że otwarte serce to nie tylko postawa duchowa, ale bardzo konkretny sposób życia, który przynosi owoce w naszych codziennych wyborach i działaniach. Pokój serca to jeden z najpiękniejszych owoców życia z sercem otwartym na każdy kolejny dzień. To nie pokój świata, który zależy od okoliczności zewnętrznych, ale pokój Chrystusa, który przewyższa wszelkie rozumienie. Filipian cztery, siedem mówi, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie pojmowanie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ten pokój to dar, który otrzymujemy, gdy powierzamy każdy dzień Bogu, gdy ufamy Jego miłości, gdy żyjemy w Jego obecności. Nadzieja to kolejny owoc otwartego serca na każdy kolejny dzień. Nadzieja chrześcijańska to nie optymizm, ale pewność, że Bóg jest z nami, że Jego miłość zwycięży, że Jego plany są dobre. List do Rzymian pięć, pięć zapewnia nas, a nadzieja nie zawodzi, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany.
Ta nadzieja pozwala nam patrzeć na każdy nowy dzień jako na możliwość doświadczenia Bożej dobroci, jako na krok bliżej do pełni życia, do której nas wzywa. W codziennej modlitwie otwarte serce na kolejny dzień ważne jest także to, aby pamiętać o modlitwie wstawienniczej za innych. Otwarte serce to serce, które pamięta o potrzebach innych, które zanosi przed Boga prośby za rodzinę, przyjaciół, za tych, którzy cierpią, za tych, którzy błądzą, za cały świat. Gdy modlimy się za innych, nasze serce otwiera się jeszcze bardziej, bo wychodzi poza swoje własne potrzeby i pragnienia. Pierwszy list do Tymoteusza dwa, jeden zachęca. Naprzód więc nalegam, aby czyniono błagania, modlitwy, prośby, dziękczynienia za wszystkich ludzi. Ta modlitwa za innych to jeden z najpiękniejszych sposobów wyrażenia naszej otwartości serca. Każdy dzień to także okazja do nawrócenia, do zmiany na lepsze, do wzrostu w świętości. Otwarte serce na kolejny dzień to serce gotowe na przemianę, na działanie Ducha Świętego, na łaskę, która chce nas zmieniać na podobieństwo Chrystusa. Nie chodzi o doskonałość, ale o szczerą chęć bycia lepszym, o otwartość na Bożą łaskę, która może uczynić cuda w naszym życiu. Drugi list do Koryntian, godzina trzecia osiemnaście mówi: my wszyscy, gdy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w chwałę Pana, upodobniamy się do tego samego obrazu, przechodząc od chwały do chwały, za sprawą Ducha Pana. Radość to naturalna konsekwencja życia z sercem otwartym na każdy kolejny dzień. To nie radość powierzchowna, ale głęboka radość płynąca z wiedzy, że jesteśmy ukochani przez Boga, że On ma dla nas dobre plany, że każdy dzień jest darem od Niego. Nehemiasz godzina ósma dziesięć przypomina, radość w Panu jest waszą siłą. Ta radość to nie tylko uczucie, ale postawa życiowa, sposób patrzenia na świat przez pryzmat Bożej miłości i dobroci. Otwarte serce na kolejny dzień to także serce otwarte na piękno, piękno stworzonego świata, piękno ludzkiej dobroci, piękno Bożej miłości objawiającej się na tysiące sposobów każdego dnia. Gdy żyjemy z takim sercem, każdy dzień staje się odkryciem nowych przejawów Bożej obecności, każdy moment może stać się modlitwą uwielbienia i wdzięczności. Księga Mądrości trzynaście, pięć mówi, z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcy. Otwarte serce to serce, które umie czytać tę księgę natury i widzieć w niej odblask Bożego Majestatu. Gdy kończymy nasze rozważanie o modlitwie na ten błogosławiony dzień piętnastego września, chcemy wspólnie wznieść nasze serca w szczególnej modlitwie. Zapraszam wszystkich do głębokiej modlitwy za pokój na świecie, za wszystkich, którzy cierpią, za nasze rodziny i najbliższych, za otwarte serce na każdy kolejny dzień, jaki Bóg nam da. Módlmy się słowami: Boże, dziękujemy Ci za dar tego dnia.
Prosimy, otwórz nasze serca na jutro, na każdy kolejny dzień, który nam dasz. Spraw, abyśmy byli gotowi na Twoją miłość, na Twoje plany, na służbę braciom i siostrom. Napełnij nas pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie, radością, która nie przemija i miłością, która łączy nas z Tobą i z innymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. A teraz, zgodnie z piękną tradycją naszej wiary, odmówmy razem modlitwę, którą nauczył nas sam Pan Jezus: Ojcze nasz, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech ta modlitwa, którą Pan Jezus pozostawił nam jako najdoskonalszy sposób zwracania się do Ojca, będzie fundamentem naszego otwartego serca na każdy kolejny dzień. Zapraszam wszystkich do wzmocnienia tej wspólnej modlitwy przez napisanie w komentarzach Amen lub podzielenie się tym, co czujecie w swoich sercach po tej wspólnej chwili z Bogiem, mentalizując jednocześnie swoje prośby jako już spełnione w Bożej miłości. Drodzy przyjaciele, kończymy dzisiejszą wspólną modlitwę, ale nasze serca pozostają otwarte na Bożą miłość i błogosławieństwa, które każdego dnia na nas czekają. Jeśli słowa, które dzisiaj usłyszeliście, dotknęły waszych serc, jeśli poczuliście, że Bóg przemówił do was przez tę modlitwę, zachęcam was do podzielenia się w komentarzach tym, co czujecie. Każdy komentarz, każde świadectwo to przejaw otwartego serca, które chce dzielić się otrzymaną łaską. Jeśli ta wspólna modlitwa była dla was błogosławieństwem, zostańcie z nami, subskrybując kanał Świątynia Światła, gdzie codziennie możecie znajdować duchowe wsparcie i modlitwy. Kliknijcie like, jeśli czujecie, że ta modlitwa była potrzebna waszym serkom dzisiaj. Na ekranie pojawia się kolejny film, który pozwoli wam kontynuować tę duchową podróż i otrzymywać dalsze błogosławieństwa w modlitwie. Niech Bóg was błogosławi i niech wasze serca pozostaną zawsze otwarte na Jego miłość w każdym kolejnym dniu. Amen.